Pani, sandały są do takiego krótkiego, powiem tak, drastycznego masażu, takiego mocnego. Pani zakłada piętnaście dwadzieścia minut, chodzi i one pod spodem odciskują się na tych receptorach, jednocześnie naprostowują wszelkie de- deformacje stóp, te haluksy, no, haluksy, podkurczone palce, nie tylko to. A, san-, a wkładki, bo pani, ja mówię o różnicy w wkładkach, a wkładki mają o duży, gruby wkład ortopedyczny, czyli pełną ortopedię najwyższej klasy, ale są do butów takich, które są obszerne, do szpilek nie wejdą, do jakichś wąskich laczy nie wejdą. One mają amortyzować stawy skokowe, kolanowe i biodrowe. Poza, ponadto wykonane są z najlepszych materiałów, przyjaznych dla ciała, dla skóry, mają wietrzenie i one ma, mają służyć na cały dzień do chodzenia. Stawy skokowe, kolanowe, biodrowe mają idealną, idealną podstawę. Ustawienie stóp jest właściwe. Jak jest ustawienie stóp właściwe, to później następne stawy są również właściwie. Tym się różnią sandały od wkładek.
O, zgadza się. Jeszcze mam takie pytanie. Rozumiem, że te wkładki ortopedyczne będą dobre do sandałów, na przykład do letniego.
Mówimy o wkładkach. Do sandałów mogą być też. Oczywiście można je przy-, taśmą obustronną przyczepić. I oczywiście, jasne, do sandałów mogą być.
Odpuszczę je sobie.
No, nawet, nawet te starsze panie takie w domu noszą, do łapci sobie noszą. W domu, po domu, bo, bo takie łapcie typowe, jak to, to one powodują też, że płaskostopie się tworzy, takie miękkie obuwie. A jak się wkładkę włoży, to już jest ta stopa inaczej nawet w domu ustawiona.
Ale wie pan co, ponieważ ja sandały
No. Na razie sandały, tak, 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 tak.
sobie na razie odpuszczę.
Mhm.
Pana prosić, jest tak jakiś preparat Tora, zapobiega zawału.
Tora przeciw zawałom, udarom i tworzeniu się skrzepów. Torę bierze się pod język. Wspaniały preparat. dziewiętnaście wyspecjalizowanych ziół razem połączonych. Idealna reakcja. Krwiobieg, mózg, tak. Bierze się kilka razy pod język. Tora. Mamy torę, tak, tak. Dołożyć torę do tego. To mamy zamówienie.